Siemanko, tematem dzisiejszego materiału jest walka Roberta Parzęczewskiego z Adrianem Valentinem. Nie wiemy, co wydarzy się oczywiście w ringu, ale na papierze jest to jedno z najpoważniejszych wyzwań Roberta Parzęczewskiego, a na pewno od dłuższego czasu. Ale na początek trochę przeszłości, jeśli chodzi o Roberta Parzęczewskiego. Jest to zawodnik, który kilka lat temu miał fantastyczną serię skończeń swoich rywali przed czasem. Zapowiadał się naprawdę obiecująco. Ja wiem, że niektórzy nawet wtedy mówili, że jest on przereklamowany, ale no taka seria skończeń przed czasem rywali i naprawdę efektowne show, które pokazywał Parzęczewski. No po prostu coś takiego na polskich ringach nie zdarza się zbyt często, dlatego Parzęczewski był uznawany za prospekta. Pokonał m.in. Andrzeja Sołdrę, Darka Sęka i Dmitriego Czudinowa. Wszystko wyglądało bardzo dobrze, jeżeli chodzi o Roberta Parzęczewskiego, chyba aż do momentu z Patrykiem Mendy. Oczywiście tę walkę Parzęczewski wygrał, ale Patrick Mendy był to zawodnik śliski, Parzęczewski nie potrafił go znokautować. No i wydaje mi się, że kibice nie oczekiwali nawet tego, no, że w każdej walce Parzęczewski będzie nokautował. Wiadomo, może nadejść słabsza walka, dużą rolę gra też przeciwnik, styl robi walkę, Mendy mógł mu nie pasować. Ale mówię o Patricku Mendy, dlatego że od tamtego czasu zaczęło się coś psuć. Po Mendim Parzęczewski skonfrontował się ze Sladanem Janjaninem. No jeśli mielibyśmy komentować to w kategoriach humorystycznych, no to było śmiesznie, Sladan Janjanin potańczył, no ale jeżeli chodzi o te kryteria sportowe, no to Parzęczewski miał tam już naprawdę duży problem. Z tego co pamiętam, miał problem ze ścinaniem ringu, a Janjanin dobrze się bawił, dużo pajacował, no i jakby nie było, taki puncher w tamtym okresie jak Parzęczewski, no takiego Janjanina powinien łatwo skończyć. No ale to się nie udało, walka poszła na pełen dystans. Tu już mieliśmy taką drugą, powiedzmy, słabszą walkę Parzęczewskiego, mimo to były one wygrane. W kolejnej walce zmierzył się z legendarnym już starym Uzbekiem, czyli Sherzodem Husanowem. No i niestety Parzęczewski w tej walce został znokautowany. Był to 2020 rok. No i od tamtego momentu rozpoczęło się takie naprawianie tej kariery Parzęczewskiego, żeby wróciła ona na dobre tory, ale późniejsze występy były przeciętne, a te, w których nokautował on swoich rywali, to ci rywale no nie byli najwyższej klasy, mówiąc tak dosyć ostrożnie. Wielu mówiło też, że to przejście do kategorii niższej, czyli super średniej Parzęczewskiego miało wpływ na to, że nie jest on już taki ostry, że ta waga powinna być u niego nieco wyższa. No i od kilku walk znów walczy w tej wadze półciężkiej, ma tu wrócić, tak jak mówię, ta kariera na dobre tory. Trzeba przyznać, że nadszedł czas takiego dużego wyzwania po tych kilku takich walk, no nie powiem bezbarwnych, ale takich, które chyba Parzęczewskiego nie posuwały naprzód, jeżeli chodzi o rozwój jego kariery.
Także tu wyzwanie Valentin, wysoka pozycja na BoxRecu, w zasadzie podobna do tej Parzęczewskiego. No i tu wóz albo przewóz. Nie ukrywa tego również promotor Roberta Parzęczewskiego, Mariusz Grabowski. Mówi on tak, dla Parzęczewskiego walka z Valentinem to być albo nie być. Może to być dla niego katapulta w górę. Parzęczewski musi wrócić do starego Parzęczewskiego. To fakt, chyba trochę stracono cierpliwość, tutaj naprawdę już poważne wyzwanie w postaci Valentina. No i dwa słowa o tym Adrianie Valentinie. Jeśli chodzi o ringi zawodowe, bokserskie, no to Valentin walczył z kilkoma Polakami, ale ja tutaj się skupię na walkach z dwoma, czyli z Soczyńskim i Ślusarczykiem, i to są dwie ostatnie walki Valentina. Warto dodać, jeśli chodzi o Valentina, nie może zwieść was niski rekord, ponieważ wiele lat startował on w kickboxingu, dlatego jego bokserski rekord jest niski, nie stoczył wielu walk, co nie oznacza, że nie jest on doświadczony, jeśli chodzi o tą walkę na pięści. Jeśli chodzi o walki Valentina z Polakami, ze Ślusarczykiem i z Soczyńskim, obie walki poszły na pełen dystans. Ze Ślusarczykiem, to jest ta ostatnia walka, wygrał na przestrzeni 8 rund, z Soczyńskim przegrał na dystansie 6 rund. No i jeśli chodzi o tą ostatnią walkę ze Ślusarczykiem, trzeba przyznać, że był tam lepszy, że widać było, że te umiejętności są wyższe, że jakby w tym jego boksie jest rytm, że w tym jego boksie jest taktyka. Bardzo mocny prawy, bezpośredni bity, dodatkowo fajnie wchodził też ten podbródkowy. Dobra praca nóg, może się podobać. I w jego pomyśle jest takie dążenie do kontroli walki, zarówno ze Ślusarczykiem, jak i z Soczyńskim. Tyle, że z Soczyńskim to mu się tak do końca nie udawało, ale do tego przejdę później. Ze Ślusarczykiem to on boksował do przodu, Ślusarczyk w tych późniejszych rundach już się cofał, co nie znaczy, że nie wyprowadzał ciosów, ale to jednak Valentin dąży do takiego czegoś, że to on jakby idzie do przodu, no i swoim tempem wyprowadza ciosy. Nie jest to niewiarygodnie jak wysokie tempo, ale są to ciosy, które przeszkadzają, które trafiają, no i w efekcie mają dążyć do zniszczenia rywala. Tak stopniowo, krok po kroku, tam jakby nie było więcej rund w tej walce ze Ślusarczykiem. Myślę, że Valentin pokusiłby się o knockout, czy by się to udało, no to nie wiemy. W każdym razie do tego krok po kroku dąży. Jeśli chodzi o jego wadę, z tego co zauważyłem, niepotrzebnie wdaje się w taką bitwę, co może być dobre dla Parzęczewskiego, żeby go ustrzelić, chociaż jest on bardzo twardym zawodnikiem. Naprawdę tutaj bardzo mocne ciosy przyjmował i od Ślusarczyka, i od Soczyńskiego. Jest on twardy, no nie położyły go żadne te ciosy, chociaż Soczyński wydaje mi się, że go dwa razy lekko zamroczył, ale wracając do swojej myśli, niepotrzebnie naprawdę wdaje się w tę bitkę, jest w niej wolniejszy, dużo częściej w takiej bitce trafiał go i Ślusarczyk, i Soczyński, także to jest trochę bez sensu, trochę mi do niego to nie pasuje, no wydaje się, że walczy mądrze, a robi takie coś, być może po prostu bardzo lubi się bić. No dużo lepiej wychodzi mu to, kiedy on boksuje na swoich warunkach, kiedy nie ma tej bójki, kiedy on przepuści na przykład cios, zada swój i stopniowo Tak jak mówię, kruszy on rywala, w tym się czuje lepszy. Powiem tak, lepszy jest, kiedy tę bójkę rozpętuje on po udanej swojej akcji. Natomiast jeżeli chodzi o pojedynek Valentina z Soczyńskim, tutaj mieliśmy mniej rund, tak więc ta walka po prostu była szybsza, było wyższe tempo. Powiem wam, jestem pod wrażeniem Soczyńskiego, kiedy obejrzałem tą walkę z powtórki. Naprawdę był tam szereg dobrych bokserskich zachowań, które uniemożliwiały Valentinowi robić swojej roboty. Był szybki, atakował kiedy on chciał. Soczyński do tego dobrze się bronił, czasami robił krok do przodu. Nie powiem, że to był clinch, no ale uniemożliwiał Valentinowi na coś więcej w tym półdystansie. Tak jak mówię, dobre uniki, fajne Soczyńskiego, on szybki na nogach. Oglądałem tą walkę z bliska na żywo, ale tutaj na powtórce zobaczyłem coś więcej niż wtedy na żywo. Tak naprawdę kapitalny pojedynek. Zaskoczył Soczyńskiego chyba raz tak w czwartej rundzie, no ale nie udało mu się tego wykorzystać, ten leciutki kryzys. No i co to oznacza dla Roberta Parzęczewskiego? No na pewno musi być on skupiony, musi walczyć na wysokim tempie. Bardzo jestem ciekawy tego, co Parzęczewski przygotował na to starcie, czym chce zaskoczyć Valentina. Tak na papierze ta walka wydaje się być bardzo równa. Jestem ciekawy, jak Parzęczewski poradzi sobie z takim ułożonym zawodnikiem jak Adrian Valentin. No doświadczenie, jeżeli chodzi o sam boks, Parzęczewski ma większe, ale Valentin wydaje się bardziej ułożony, co nie znaczy, że Parzęczewski nie może czymś zaskoczyć Valentina, być może szybkością. Na pewno takim najlepszym scenariuszem byłoby to, gdyby Valentin miał respekt do siły Parzęczewskiego, do siły jego ciosów, żeby ta siła ciosu mogła ustawić walkę. Tak czy inaczej jest to, powtarzam, duża weryfikacja dla Parzęczewskiego, ważna walka w jego karierze, czy pójdzie do przodu z katapulty, tak jak mówi promotor. Na pewno trzeba pochwalić tutaj Tymex Boxing Promotions za takie zestawienie. No cóż, po piątku będziemy mądrzejsi. Ja trzymam kciuki za Parzęczewskiego. Fajnie jakby wrócił na taką swoją dobrą ścieżkę, rozwijał się i żebyśmy mieli trochę pociechy z tego polskiego boksu. No i to wszystko o tym starciu Parzęczewski kontra Valentin. Ja się z wami żegnam. Siemanko.